Kto podniesie klosz? Zombie nie ma na to ochoty, no to może Wednesday. O rany, śmierdzący czosnek. Wampirowi się na pewno nie podoba. No dalej, sprawdźcie szybko kartki. Zombie będzie lizać. Wednesday nie musi nic robić. A wampir będzie gryźć. Nie, ja nie będę brać w tym udziału. Czy ty naprawdę boisz się tego małego warzywa? Jaki delikatny. Przestań, bo wyssam z ciebie resztki twojej paskudnej krwi. Dobra, dobra, zombie zaczynać. No i proszę, gotowe, nawet mi się spodobało. Wiecie co? Wpadłem na fajny pomysł. Wednesday, patrz mi w oczy. Zaklinam cię, zjedz czosnek zamiast mnie. Powinnaś zjeść czosnek, zjesz go. Powinnam zjeść czosnek. Jem czosnek. Muszę. Zombie chcieć zrobić żart wampirowi. Wsadzę mu palec do ucha. A! Co za ohyda, wampirze, dlaczego jadłam czosnek zamiast ciebie? Zaraz spotka cię za to kara.
Oh, man!
Co tak ładnie pachnie? Wednesday? Nie. Może zombie? Fu, nigdy nie czułem gorszego zapachu. A, już wiem. To kawałek świeżego mięsa. Wiem, wiem, najpierw kartki. No i co dostaliście? Zombie będzie lizać, wampir nic nie będzie robić, biedactwo. A Wednesday będzie musiała ugryźć. Wednesday, mam dla ciebie propozycję. Zamieńmy się kartkami. Hurra! Ojej, a co się dzieje? Już wiem, nie wolno nam łamać zasad. Zombie, zaczynaj! O, muszę polizać. Mmm, jakie dobre. Zombie się podoba. O nie, zombie, nie liż całego mięsa. Przestań, proszę. Mięso jest całe w twojej ślinie, to ohydne. Na pewno nie będę jadła tego kawałka. Łap, wampirze. Hurra, ale mi się poszczęściło! Niam, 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 niam. Zaraz przygotuję niesamowity stek. Kładę mięso na metalowej desce i podłączam do niej dwieście dwadzieścia woltów. Wystarczy. Przekładam na talerz. Dodaję troszkę pieprzu. I można próbować. Bardzo pyszne. O rany, ale masz fryzurę! Aaaa!
Otwórzcie klosz wszyscy razem. I? Wow, jaki apetyczny tęczowy tort! Sprawdźmy karteczki. Wampir będzie gryźć, Wednesday będzie lizać, a zombie nic nie będzie robić. Zombie chcieć! Spadaj stąd! Oj, przepraszam. No i gdzie jest moja ręka? O, tutaj! Wow, łódka z kurczaka! Zombie bardziej lubi surowe. Więcej tak z zombie nie postępować, inaczej sam będziesz szukał mojej ręki. Wy się tam kłócicie, a ja obliżę tort. Hmm, ten krem jest niezły w smaku. To straszne! Mój język zrobił się tęczowy. Wampirze, zabieraj to. Nie będę więcej tego lizała. No to spróbuję. Ej, zombie, odczep się, psujesz mi apetyt. Oj, co za ohyda. Zjadłbym kawałek surowego mięsa. Ej, wampirze, może podzielisz się ze mną tortem? Proszę. Zabieraj, takiego paskudztwa nie szkoda mi oddać. Hurra, zombie się cieszy, podoba mu się. Nam, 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 co za uczta. Zombie jest zachwycony. Sprawdźmy, co dostaliście tym razem. O, mózg to dla mnie. Zombie, troszkę się pospieszyłeś. Nie wolno tak robić. A? Najpierw musicie sprawdzić karteczki. Za wcześnie, zombie, za wcześnie. Wampir będzie lizać. Zombie będzie gryźć. A Wednesday nie musi nic robić i jak widać jest zadowolona. Zacznę pierwszym. Świeży, krwawy mózg. Fu, krew jest chyba wczorajsza. Zombie zabieraj. Mam nadzieję, że ten mózg należał do jakiejś mądrej osoby, żebym mógł stać się kimś wybitnym. O tak, zombie zrobi się mądry, gdy go zje. Nie wiem, dlaczego wampir powiedział, że jest nieświeży. Według mnie jest idealny. No i co, zombie zrobić się mądry? O, wiem jak to sprawdzić. Oto przykład, którego zombie nie mógł rozwiązać. I chyba już wiem. Zombie jest geniuszem. Patrzcie. Co źle? Głupi zombie, głupi, głupi. O, a co to? Moje smarki? Mmm, całkiem smaczne tak przy okazji. Zaraz wymiotuję.
Podnosić! Ta karma chyba nikomu się nie podoba. Chociaż... No to co, sprawdzamy karteczki. Wednesday będzie lizać. Wampir nic nie będzie robić. A zombie będzie gryźć. Zombie się cieszy! Zombie, ty na serio? Nie, nie, Wednesday zaczynać. Dobra, muszę to tylko raz polizać. Wygląda okropnie, ale muszę to zrobić. Fu, niczego gorszego nie jadłam. A do trzech lat karmili mnie karaluchami. Zombie, twoja kolej. Wampirze, ja oblizałam. Zombie, zabieraj. Zobaczcie, teraz złapię. Albo teraz, albo teraz. Nie udaje mi się. Dobra, zapomnijcie, poddaję się. Lepiej przesypię do miski i zaleję mlekiem. O tak, przyznaję, zombie to smakuje. To jest pyszne. Wampirze, idziemy stąd, ja tego nie wytrzymam. Mogę ja? Nie? A jednak sprawdzę. Tym razem dostaliście pyszny makaron. Sprawdźcie kartki. Co ja mam? Krzyżyk. A ja będę lizać. To znaczy, że ja będę gryźć. Hurra! Chwileczkę, starszym trzeba ustępować. A ja mam już czterysta pięćdziesiąt lat. Pierwszy obliżę cały makaron, a potem oddam tobie. Mmm, jakie dobre! Ojej, coś się zaczyna! To jest niewiarygodnie ostre! To okropne! Okej, zmiana planów. Wednesday możesz zabierać. Pyszny makaron, super! No nareszcie zjem coś dobrego. Ten makaron wygląda bardzo apetycznie. Co za szczęście, że wampir go całego nie oblizał. Zombie, ten makaron jest ostry, zaraz zobaczysz. O nie, czemu tu zrobiło się tak gorąco? O rany, ale płomień! Zombie ratować Wednesday! Chwilę, zaraz! Oddaj to nieudaczniku. Spokojnie, Wednesday. Zaraz się ugasimy. Hurra, zadziałało! Dzięki, ale zabierz to ode mnie. Zobaczmy, co tym razem macie pod kloszem. Na pewno jest tam coś pysznego. O, to frytki, super! Zombie będzie gryźć. Wednesday nic nie będzie robić. Nie złość się, następnym razem będziesz miała szczęście. A wampir będzie lizać. I już jest gotowy. Ta krew o smaku pomidorowym idealnie pasuje do frytek. Naleję troszkę i poliżę. O tak, to jest takie pyszne, że obliżę każdą fryteczkę. Chwilka, prawie skończyłem. Widzę, że zamierzasz to zjeść, a to wbrew zasadom.
Tak, teraz moja kolej. O, patrzcie, co wymyśliłem. Jestem wampirem zombie! Zobacz, jakie mam kły. Ale z ciebie sztywniak. Mmm, to jest całkiem dobre. Przyjaciele, zombie jest szczęśliwy. Ty naprawdę jesz opakowanie? No, też jest smaczne. Macie przed sobą klosz, podnieście go. Cytryna, współczuję. A co macie na karteczkach? Zombie będzie lizać. O, tak, to będzie kwaśne. Wampir będzie gryźć. A Wednesday nic nie musi robić. Pora zaczynać. Od kogo zaczniemy? A, ode mnie. To próbuję. Bez smaku. A jeśli włożę do buzi? O, zombie nie może oddychać! No dalej, wypluj! O, dziękuję. Myślałem, że umrę po raz drugi. Wampirze, teraz ty jeść cytrynę. Co może być gorszego od cytryny? Tylko cytryna w ślinie zombie. Dobrze, że zawsze mam przy sobie serwetkę. No to co, próbujemy? Wampirze, grabisz sobie. To moja ślina. Dobra, dobra, nie kłóćcie się. Okej, spróbuję tego kwaśnego przyjaciela. Przebiłem cytrynę zębami i wycisnę sok do szklanki. Dzięki temu uzyskam świeżo wyciśnięty soczek. Dodaję słomkę i próbuję. O rany, aż mi buzię wykrzywiło! Naprawdę chcecie, żebym to wszystko wypił? To dla mnie za dużo, ale z takim wsparciem może mi się uda. Ojej, co za masakra! Brrr, nie śmiejcie się ze mnie! Wychodźcie szybko, zaraz wydarzy się coś bardzo interesującego. No, a nie mówiłam? Mam wielkiego żelkowego misia. A ja mam ogromne wiadro moich ulubionych groszków. Spójrzcie, to gigantyczne ciastko Oreo. Mogę być pierwsza? No dobra, zaczynaj. Super! Hmm. Tylko mi się wydaje, że to ciastko jest jakieś takie duże. Zaraz to sprawdzę. Zgadza się. Takie na pewno nie zmieści mi się do buzi. Muszę pomyśleć. Wiem! Najpierw zajmę się kremem. O tak, jest niesamowicie pyszny. A teraz można zjeść połowę ciastka. I drugą też. Ekstra. A teraz wypiję trochę mleka i będzie fantastycznie. O tak. Mike, daj mi spróbować cukierka. Połóż go z powrotem. Marie, możesz już zaczynać. Ja? Super. Z przyjemnością zjem mojego niebieskiego misiaczka. Zobaczcie, jak śmiesznie się trzęsie. Fajnie, ręce! Nie mogę, no co za ubaw!
Chyba troszkę przesadziłam z tym trzęsieniem. Teraz prawie nic mi nie zostało do jedzenia. Mm, mimo wszystko jest pyszne. Super. Mike, teraz ty. Nareszcie! Uwielbiam te czekoladowe kulki Maltesers. Znam mnóstwo sposobów, jak można je zjeść. Na przykład? O tak! Zobaczcie! Pyszne! Jaki tam był jeszcze sposób? O właśnie, mój ulubiony. Bierzemy lejek, wkładamy do buzi i prosimy, żeby ktoś wsypał cukierki. Pewnie! Tylko zanim to zrobię, muszę ich spróbować. Stój! Co za chciwus. No dobra, to wsypuję ci te cukierki. Odlot! Nieźle mi to weszło, co? Tak, zarówno spektakularnie, jak i pysznie. Może na dnie coś jest. Luknę. Może damy nauczkę temu chciwusowi? Dobra. Ej, co wy robicie? Nie ma w tym nic śmiesznego. A co z moimi ustami? I z waszymi też! Myślę, że powoli zaczynamy przybierać kolor naszego jedzenia. Ale fajnie! Podoba mi się. O tak! Znowu coś pysznego. Tym razem to gigantyczny pączek. A ja dostałem ogromnego czarnego burgera. Na początku się przestraszyłam, ale potem zdałam sobie sprawę, że dostałam wielkie żelkowe oko. No cóż, pierwsza przystąpię do jedzenia, bo zdążyłam już zgłodnieć. Ostrzegam, będę jadła bardzo długo. Chcę delektować się każdym kęsem. Mmm, to niesamowite. Każdy kawałek jest lepszy od poprzedniego. No dalej, szybciej! O tak, nareszcie ten pączek się skończył. A to znaczy, że nadszedł mój czas. Mała rozgrzewka. Widzieliście, jakie mam bicki? Mogę teraz z łatwością podnieść tego burgera. Dziewczyny, spokojnie, nawet jeszcze nie zacząłem. Spróbuję jeszcze raz. No dalej! Oj, to było niechcący. Dobra, żeby mieć pewność, że to się nie powtórzy, chyba nie będę się tak wysilał. Lepiej pokroję tego wielkiego burgera na wiele małych. Spójrzcie, jak fajnie. Wiem, że bardzo chcecie tego spróbować, ale nie ma opcji. To mój przysmak. No to jem. Mmm, rewelka. Patrzcie, był jeden pyszny burger, a teraz jest ich kilka. Na tym polega przedsiębiorczość i szczęście.
Mike, mógłbyś przynajmniej jeść ostrożniej. Masz składniki burgera na całej twarzy. To takie śmieszne. Wielkie mi rzeczy, po prostu mi zazdrościcie. Marie, twoja kolej. Bardzo chętnie, mam już przygotowane pałeczki. Ale coś nie udaje mi się nimi nic podnieść. Trudno. Wezmę oko w ręce i będę zanurzać w syropie. Oj! Ej, tylko nie w nas! Spróbuję. O jacie, jaki pyszny syrop! No to zaczynam. To się nazywa zwierzęcy apetyt. Jakie to dobre! Mniam, mniam, mniam. A syrop mogę po prostu wypić. Jest taki pyszniutki. Pełen zachwyt. Weź chusteczkę i zetrzyj to okropieństwo z twarzy. Dzięki! O rany! Wszyscy mamy kolorowe nosy i uszy! Ciekawe, co będzie tym razem. O rany! Mam ogromną hubę bubę! Świetnie! A ja mam M and M'sy! Uwielbiam je! A ja mam chipsy Takis Ekstra! Kolejka, dziewczyny! Najpierw zajmę się moim cukierkiem. Nie dam rady zjeść go w całości. Ale zdecydowanie mogę użyć technik, których nauczył mnie mój mistrz. To były wspaniałe czasy. Witam, dołożę wszelkich starań, aby nauczyć się sztuki samoobrony. Może te chwyty przydadzą mi się, kiedy trzeba będzie podzielić jakieś smakołyki. Oj!
Oh my God.
Eee.
All right, all right.
I nastał ten dzień, kiedy użyję wszystkich chwytów. A ja! Wspaniale! I jeszcze kilka ciosów! I za tak dobrze wykonaną pracę można się nagrodzić. Jestem gotowy, żeby tego spróbować. O tak! Nawet sobie nie wyobrażacie, jakie to było pyszne.
Yummy!
Marie, zaczynaj. Jeszcze nigdy nie próbowałam niebieskich takis. Myślę, że je pokocham. Mm. Troszkę ostre, ale i tak fajne. Są tak dobre, że chcę się zjeść całą paczkę naraz. Oj, chyba przesadziłam. Teraz jest mi bardzo gorąco. Gorąco? O kurcze! No tak, trzeba uważniej patrzeć na opakowania. I jeszcze trzeba ratować Marii. Pomocy! Straż pożarna już tu jest. Gaś to szybko! O, dziękuję bardzo. Bez was na pewno bym sobie nie poradziła. Teraz czuję się o wiele lepiej.
Ej, nie chlap na nas wodą! Przepraszam, więcej tak nie będę. Skoro wszyscy już spróbowali swoich przysmaków, to ja mogę zjeść moją gumę. Tylko spójrzcie, jaka ona jest długa! Wydaje mi się, że można nią owinąć całą kulę ziemską. Nawet nie wiem, ile czasu będę potrzebować, żeby ją całą zjeść. Enid, a co to takiego?
What?
Ha! Kim jesteś? Nie widać końca. Dobra, próbuję. O tak! Co za pyszności! Trochę to potrwa, można się zdrzemnąć. Już zjadła? Jak to w ogóle możliwe? To było po prostu zbyt pyszne. Teraz czas na gigantycznego balona. O jacie! Ups, pękł. Co za ohyda! Ale nic się nie stało, zdarza się. A, teraz mamy kolorowe twarze. Raz, dwa, trzy! Wata cukrowa! Uwielbiam to! A ja mam naprawdę słodkie ciasto. Kola, w końcu popiję te wszystkie pyszne smakołyki. Ja zacznę pierwsza. Z waty cukrowej można lepić przeróżne kształty. Na przykład takie serduszko. Jakie słodkie! Jest też bardzo pyszne.
Mmm, yummy.
A teraz ulepię gwiazdkę. Super! Teraz motylka. A teraz ulepię ludzika. Patrzcie, jak fajnie! Um? Może podzielisz się z nami?
Please.
Nie ma mowy, wata jest moja. Tak? Zobaczmy, jak ci się spodoba, gdy twoja cała wata oblepi ci buzię. Ej! Mam teraz watę na całej twarzy. Ale nieważne. I tak mogę ją zjeść. Wyglądasz jak święty Mikołaj! I co z tego? Najważniejsze, że mi smakuje. Okej, teraz moja kolej, żeby spróbować kolę. Jestem bardzo spragniony, więc skończę z nią szybko. To dziwne, czemu nie leci? Co z tą kolą? Nie rozumiem. Hmm. A może to wcale nie napój? Tylko słodki żel! Zgadza się! To jest po prostu nierealnie pyszny żel. Jestem zachwycony. Zaraz wycisnę wszystko do ostatniej kropelki. A my ci pomożemy.
Uff, po wszystkim. Marii, tylko ty zostałaś. Hurra! W końcu zjem tort. Ej, daj nam spróbować. Spróbować? Jasne, że nie. Sama zjem każdy kawałeczek mojego ciasta. Skoro jest taka chciwa, to zanurz jej twarz w tym torcie. Robi się! Mówisz, masz! Daj żółwika. Oj, nie mogę! Buzia Marii z tymi oczami to niezły ubaw. A mnie jest wszystko jedno, najważniejsze, że mi smakuje. Zaraz padnę ze śmiechu. Oj, jesteśmy cali kolorowi. Rzeczywiście, to znaczy, że challenge dobiegł końca. Chyba czeka nas challenge z tortami.
Please.
Ja zaczynam. Jestem naprawdę podekscytowana. Chcę zobaczyć, co dostanę. Ojej, to koło może się kręcić bez końca. Zatrzymam je sama. Żeby było sprawiedliwie, zamknę oczy.
What's the matter with you?
Co? Wasabi? A ja tak sobie marzyłam, że dostanę jakieś smakołyki. Mia, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że przynajmniej mnie się poszczęści. Ojej. Ale jeśli strzałka jest pomiędzy, to znaczy, że nic nie dostanę? Myliłam się. Dostałam wszystko. A najlepsze jest to, że mogę udekorować tort i sprawić, że będzie jeszcze smaczniejszy. Uwielbiam Nutellę. Ale jak zrobić, żeby równomiernie rozprowadzić ją po cieście? Wiem.
Hey!
Co ona wymyśliła?
All right, all right, all right.
Skorzystam z narzędzi budowlanych. Szpachla powinna mi pomóc. Wygląda przepysznie. Chętnie spróbowałabym tego ciasta. A to jeszcze nie wszystko. Teraz trzeba dobrze rozprowadzić czekoladę po torcie za pomocą wałka. Hmm. Zaraz zrobię coś naprawdę fajnego. I można przejść do czekoladek. Opakowań już nie potrzebujemy.
Bingo!
I zabieram się do roboty. Wow! To bardzo ważne, aby nie pomylić się w wymiarach. Dlatego należy najpierw zmierzyć wszystko miarką. Okej, wszystko idealnie dopasowane. Teraz można obłożyć tort batonikami. Kate, na co czekasz? Masz całą tubkę wasabi. Już czuję ten ostry zapach. Ale udowodnię, że jestem odważna. Nie boję się jakiegoś tam wasabi.
Muszę tylko rozprowadzić je na torcie. Też mogę użyć do tego szpachli. Myślę, że Mia nie będzie miała nic przeciwko. O, zostało nawet trochę nutelli. Gotowe. Oczywiście nie będę tego myła. Lepiej podrzucę ją z powrotem Mii, aby dodać nieco ostrości do jej niesamowicie pysznego tortu. Dziwne, a dlaczego czekolada jest zielona? Bardziej przypomina wasabi. Kate, jak ci nie wstyd? Ej, jak śmiesz? A gdybyś uderzyła mnie w oko? Dobra, dosyć gadania. Czas na jedzenie. Kate chyba straciła rozum. Życzcie mi powodzenia.
Ew, gross!
No i jak smakuje? Najwyższy czas, żeby Mia zjadła trochę ciasta. Coś mi mówi, że będzie absolutnie magiczne. Miałam rację. To najsmaczniejszy tort, jaki kiedykolwiek jadłam. Nie mogę przestać. To prawdziwa czekoladowa bomba. Ech, czekoladowa bomba. Ja z kolei nie mam ciasta, prawdziwy ogień. Dobra, zaczynam. O nie, miałam rację, moje usta zaraz spłoną. Pomocy! Jeszcze, jeszcze! Spadaj stąd! Za to, że wzięłaś cudze jedzenie, czeka cię kara. Już gorzej być nie może. A jednak może. Nienawidzę jajek. Dobrze ci tak. Nie będziesz więcej kradła cudzych smakołyków. Myślę, że niekoniecznie musisz kłaść jajka na torcie. Wystarczy, jeśli wylądują na twojej głowie. To straszne! Jestem cała mokra. Co za ohyda. To będzie pyszne. Mia, dlaczego śpisz? Kręć. A, tak. Hurra, dostałam cukierki. Ciekawe, co ja dostanę. Karma dla psów, ale ja wcale nie jestem psem. Ale musisz to zjeść. A mnie czeka cała beczka pysznych słodkości.
Awesome!
Nigdy nie próbowałam karmy dla psów. Może faktycznie jest dobra. Tylko mam problem z jej otwarciem. A, cały czas był tu taki specjalny pasek.
Oh no!
Ojej, od samego zapachu tego jedzenia robi mi się niedobrze. A mnie bardzo podobają się cukierki. Są takie kwaśne i smaczne zarazem. Ze słodkim tortem będą idealne. Uzupełnią się nawzajem smakami. Niesamowite. Wyszło pięknie.
Awesome!
No to próbujemy.
Jaki piękny kawałek. Czuć lekką kwaskowatość.
You gross!
Podoba mi się.
Hooray!
Kate, przestań na mnie patrzeć i lepiej zjadaj swoją karmę. Jak wysypię ją z paczki, to będzie jej za dużo. Myślę, że garść wystarczy.
Awesome!
Tyle będzie okej. Nie ma mowy, wysypuj wszystko.
Okay.
Dlaczego jesteś taka wredna?
Oh no!
Zadowolona? Teraz nie mam ciasta, mam miskę z karmą. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Oh. Hey, you!
Fu, jak psy w ogóle tolerują to obrzydlistwo. Ojej, cześć słodziaku! Jesteś w samą porę. Zobacz, ile mam jedzenia. Co się dzieje? Dlaczego tu jest pies? Nie mogę go zjeść, mam alergię. Wynoś się stąd. Ty naprawdę jesteś bardzo wredna. Jeśli pies może to jeść, to ja też. A nie, jednak nie mogę. Co tak jęczysz? Moje słodycze też są kwaśne. Nawet za bardzo. Trzeba było widzieć swoją minę. Szkoda, że mój telefon jest za daleko, zrobiłabym zdjęcie. Wiem. Podczas gdy zastygłaś nad swoim jedzeniem, ja mogę oddać karmę temu, komu to posmakuje. Proszę, słodziaku, smacznego. Czy pies znowu tu jest? Kate, kolejny raz złamałaś zasady i nie zjadłaś tego, co ci podano. Czas na karne koło.
Oh no!
Może nie trzeba. Trzeba. Dobra, i tak będę musiała. O nie! To zepsuje mi makijaż. Ale będzie wesoło. O nie, muszę się teraz umyć. Myślę, że nawet ci to pasuje. Jesteś okropna.